No cześć, tutaj Krakoos. Wracamy do wyzwania tygodniowego. Po zeszłotygodniowym obiecującym zwycięstwie na normalnym i trudnym poziomie. Jeśli nie pamiętacie, to warto to nadrobić, warto obejrzeć. Mamy wojnę nerwów w Rosji, czyli jeden z mniej moich ulubionych etapów. I zobaczymy, jakie mamy szczegóły. Mamy Nemesis, Astma i łatwiejsze fale. Czyli podejrzewam, co będzie. Nemesis będzie nas ścigał byk. Nie będzie go można zabić, będzie go można powalić. On będzie chwilę leżał i później nadal będzie nas ścigał. Mamy astmę. Nie możemy biegać, bo tracimy zdrowie trzy procent na sekundę i łatwiejsze fale. Czyli fale zombie zawierać będą połowę mniej przeciwników. No nie wierzę w to, bo to też już kiedyś było i okazało się, że wcale nie było tak różowo. Zmieniamy na kombinatora i jesteśmy w gotowości. Dobra.
Careful, Doctor Petrova. Stay behind us.
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
We need to get you inside.
Te łatwiejsze fale powinny oznaczać ni mniej, ni więcej, że w tej ostatniej części, gdzie będziemy już bronić bunkra, powinno być dużo mniej zombie.
Have taken shelter from the cold.
They're hiding in the dark.
No ale zobaczymy, jak ten, jak ten byk nam namiesza.
Doctor, how do we get in? I've got it. This will definitely help.
Tych zombie po drodze pewnie będzie tyle samo.
We need to know how many people work down here.
Czyli tak, nie biegamy. Mniej zombie.
I don't know. I was showed only blueprints for the mission.
Of course, can't reveal our secrets.
A już idzie.
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
I see it.
A secret rail network.
Czyli trzeba się w miarę szybko poruszać, ale z drugiej strony nie można się szybko poruszać, bo nie można biegać. Czyli generalnie jest tak, że y, trzeba regularnie do przodu, ale umiarkowanie. Tutaj y, w tym zamkniętym pomieszczeniu może być problem.
Okay.
Ktoś tam utknął? Jakiś gościu. A, Iwana, Iwana dopadł.
A rail hub? For what?
Transporting chemicals.
While the world fell apart. Defenses left behind. Not a good sign.
The main bunker door should be back here.
Some...
Przecież... Po co oni tam poszli? Przecież...
End of the line, creep.
A, nie mogę biegać, dobra. Okej, nie biegam.
Very nice.
Po co oni tam poszli w ogóle? Co my tu mamy? Aha, działko, dobra. Przyda się tutaj.
Excellent.
Czy to jest...
Someone get on this gun! Somebody! One of ours needs help! This is it! Creeper down!
Someone help me up.
Let me take a look.
Please, someone.
Ale mnie teraz dopadł. Jaki jest sens y, pomagać innym, skoro y, nie znają podstawowych zasad tej, te, teraz tej rozgrywki?
That's it. All clear. Watch for the infector! I see a bomber! We've got one on the ground! Gear up, everyone! I'm reloading!
Nie wiem, nie wiem, czy to tutaj pójdzie tak, jak po- powinno.
Thank the Lord.
Jednak ten byk jest, jest tutaj sporym wyzwaniem.
The door's open. Come with me.
Trzeba,
So many dead.
trzeba się poruszać tutaj do przodu. Nie ma co zostawiać tyle, bo tam ten byk nas wykończy wszystkich.
Clear.
Jednego po drugim. W tym ostatnim pomieszczeniu, to, tam będzie problem z tym bykiem, bo trzeba będzie <laughs> biegać dookoła i uciekać przed nim, ale może się coś uda.
What's in here?
Dobra, mam apteczkę.
If we are quiet, they won't notice us. Somebody! One of ours needs help! Auto turrets. This will be useful at the base.
We finish this and you won't need a base.
Zobaczmy, co dalej.
I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here. Good luck opening the hatch.
Czyli y, gracze uciekli.
Doctor Petrova, this nerve agent, a cholinesterase inhibitor.
Nine times more effective than B X. It'll work.
A cooling tower. Amazing.
I don't like this. Someone's here.
All guns on the ball!
A dlaczego mnie dopadł? Zawsze, zawsze gracza y, dopada? Ciekawe. To już mi nie pomogą, nie ma szans w ogóle.
I need med.
Try to be careful next time. I don't think we're alone.
Okay.
Gdzie tam jest?
There is a button for a lift at the end of the catwalk. You need to get on it.
O kurczę.
Excuse my cold hands.
Who needs supplies?
They're not stopping! Call the lift!
No właśnie, a tu jeszcze yy, nie jest wezwana winda.
I called the lift.
Creep! Over there!
Watch your back!
Oh! Reloading!
Wybiega.
Look out! Creeper!
Ale ciekawe, co tutaj teraz będzie. Jeśli będą wieżyczki.
That screamer is calling in more Zeds!
We've got a ball!
Rest in peace.
O, tu jest wieżyczka.
Somebody! One of ours needs help! Okay.
Tu w sumie się dobrze gra z,
Thanks a lot.
z botami, bo nie szkoda ich poświęcić.
Kill that screamer!
Musimy tego screamera się pozbyć.
It's a screamer! Ah!
Okej.
There's a creeper near.
Czyli tak.
I can feel it.
Tu jest w miarę, powiedzmy, tu ktoś dołączył, ale tak jak mówię. Co tu jest? Tu są wieżyczki? Nie ma wieżyczek.
We've got one on the ground! I'm reloading!
Cholera. Jedyne, co mogę zrobić, to iść dalej, bo nie pomogę im.
How long did it take to build this?
Nine years, seventy-one to eighty.
Trzeba być cały czas do przodu.
A to się skąd wzięło? To coś za moimi plecami. To jest creeper.
Take out this creep! This place is a maze.
Nie mogę pozwolić, żeby mnie ktoś...
The line, creep. Reloading! Screamer!
Jeśli przejdę...
Somebody! One of ours needs help!
Muszę przejść dalej i wtedy ich ze sobą
Don't shoot the glass!
przeciągnę.
They're breaking through!
Ło.
More coming. Get to the next room and trigger the console.
O kurczę.
Gear up, everyone! Get in here now!
No nie mówcie, że dojdę tutaj.
All guns on the ball!
No nie, no to już...
Today is a good day.
No to jest koniec. Zostali... Nie, nie może nikt zostać w, z tyłu. Nie może w tyle nikt zostać, bo wtedy yy, jak gdyby zwiększa obszar, w którym yy, ten byk jest. Myśmy tu powinni już być i checkpoint zrobić, a oni zostali z tyłu. Jest koniec gry. Jeden gościu przetrwał. Jeśli by teraz wszedł tutaj,
I can't. I can't get up.
to jest y, po prostu checkpoint, no i wtedy idziemy dalej.
I'm down.
No.
Can't.
The console's in the next room!
A tu nie można było byka dopuścić do tej, ym, do tego pomieszczenia. No. On by tam został i wszyscy idą dalej, a...
You think a glass door is going to stop them?
No ale dobra.
Wait. What?
Jest jak jest.
Not the door charge.
The chamber was a makeshift testing lab before they all burned.
At least we know it works. A little bit of karma.
They were doing their jobs. That's the mixing chamber.
Oh!
You're nearly there.
Let's do this the easy way.
Let's give it a try.
Not bad.
Nie można biegać, nic nie można robić.
Okay, I'm good.
A to jest kościół na siedemnastym poziomie.
Holy shit. Call me a crackpot again.
Some defenses.
Nobody make...
Look at this monster.
At the center of the room is a console. Activate it to start the process.
I turned it on!
Okay. Five reactants must be combined in the correct order to produce the agent. I will tell you which valve to open and when. You must follow my instructions exactly. It's K one.
Nie, nie mogę biegać. Dobra, K jeden już jest zrobione.
I got it!
Kurczę. Ale się... wkleił się we mnie. Ha. Dobre, dobre.
Gear up, everyone!
Trzeba creepera położyć. Nie mogę. Miały być mniejsze fale. Widzicie gdzieś mniejsze fale? Bo ja nie, nie za bardzo. Bo ja nie za bardzo yy, widzę te mniejsze fale tutaj.
Can't hold.
Gościu z urwaną ręką. Jeszcze mnie tu zdołał walnąć.
We've got one on the ground!
No tak. Mhm. No jeszcze wstał. No nie ma szans, nie ma szans przecież tutaj zbiec. Nie ma co.
Teraz tak.
Stay behind us.
Um,
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
ostatnia próba <clears throat> do trzech razy sztuka. Taktyka na to wyzwanie jest dosyć skomplikowana, bo z jednej strony musimy bez przerwy uciekać przed
The door should be on the left.
From the cold.
bykiem, a z drugiej strony nie możemy biegać.
They're hiding nearby.
No to paradoks jest i to jest to samo. Um,
Doctor, how do we get in?
I've got it.
już tam jest.
Very nice.
Tutaj no, najbardziej bym chciał, żeby oni podążali za mną, żeby się nie, się nie zatrzymywali.
We need to know how many people work down here.
I don't know. I was showed only blueprints for the mission.
Eee, niestety padają jak muchy. Boty. Z jednej strony jest ok. Yy, znaczy ok, że nie, nie ok, że padają. To dobrze jest mieć boty, bo możemy je
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
I see it.
poświęcić jak gdyby.
A secret rail.
Yy, nie ma takiego ciśnienia, kiedy bot padnie. Niestety
Something is here I can feel.
pozostałe boty im pomagają. I tu jest problem. I oni wszyscy giną, albo przynajmniej padają yy, zmiażdżeni przez byka. A tu trzeba yy, poruszać się dalej, jak najszybciej. Jak najszybciej do przodu. Tutaj trzeba jak najszybciej uruchomić te fale, które powinny być mniejsze, a nie są. Nie są mniejsze. To...
What's in here?
Dobra, mam apteczkę.
Keep your eye.
A rail hub? For what?
Transporting chemicals.
While the world fell apart.
Tu jest tak.
Defenses left behind. Not a good sign.
The main bunker door should be back here.
I od razu trzeba rozpocząć bitwę. To by było fajnie znaleźć albo wieży, autowieżyczkę, albo yy, yy, no K M akurat nie jest.
I need to override. Give me a few minutes.
Defenses!
We need someone on every entrance.
Yy,
Cover Doctor Petrova at all costs!
tam już leży.
Someone get on this gun!
Jak widzicie, fale wcale nie są mniejsze, więc tutaj to jest takie przekłamanie trochę.
I'm reloading!
Knocking them down.
An easy fix. You're done. Watch yourself. Going down. Go for the infector!
No i tak można załatwić, spowolnić na chwilę byka, ale tylko spowolnić. Mój, jak widzicie, wymieniłem na, na, gran, na granaty, bo uważam, że
I need help. Help! I'm down!
All guns on the ball! Dropping a medkit grenade! Switching to heavy! We've got one on the ground! Reloading! Let me take a look. Keep your head down, sister. Somebody, please help me! Hold on.
to już wiadomo, że to już od-, przegraliśmy, bo tutaj nie ma, nie, nie ma żadnych szans. O, pojawiła się szansa.
The door's open. Come with me.
Goni mnie? No, goni mnie niestety. No i tutaj, tutaj się szansa y, pojawiła. Okej. A. A, pojawił się gracz, tak? Mhm.
I'm reloading!
No i to jest, to jest ta szansa za-, zaprzepaszczona.
It's a ball! Someone take the high ground!
No to jest, jest, jest po grze. Bo gdyby się nie dołączył gracz, to ja bym tutaj zrobił checkpoint. A gracz się dołączył i po prostu gra na niego czekała. Także już jest koniec. No i niestety jest to bardzo trudne wyzwanie w moim e, odczuciu. E, o lata świetlne trudniejsze niż poprzednie. Nie do, nie, praktycznie nie do zrobienia. Bo albo się dołączą gracze w nieodpowiednim momencie, albo się w ogóle nie dołączą, a i boty giną dosyć szybko, a samemu jest, jest praktycznie jest to niemożliwe do zrobienia. Dobra, to tyle od, od Krakoosa. Ym, niestety na razie wyzwanie nie jest zaliczone, ale będę próbował jeszcze, jeszcze wkrótce. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.